Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest 29 dzień marca, to jest poniedziałek. Ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie. Look to description below, linki macie, więc w nie zaglądajcie. Dzisiaj bardzo taki poważny temat, dlatego jak co każdy poniedziałek będzie dłużej. Otyłość. Czym jest otyłość? Jak wygląda otyłość? Jak w moim przypadku wygląda według mnie otyłość? I troszeczkę to podzielimy na takie party. Part 1. Otyłość jako pandemia i największa choroba aktualnej cywilizacji. Wydaje nam się, że aktualną największą pandemią jest panujący oczywiście król, czyli ten z koroną, ale to nie jest prawda, ponieważ więcej ludzi umiera z powodu nadwagi, z powodu nadmiernej ilości tkanki tłuszczowej. Oczywiście wszyscy znają ogólnoświatowe tak zwane BMI, czyli po prostu wyliczenie twojej wysokości do twojej masy ciała. Ale często jest tak, że ktoś jest ciężki, ale jest mocno umięśniony i mimo tego według BMI jest otyły, mimo że w zasadzie tego nie widać. I tutaj zaczyna się pytanie, kiedy człowiek zaczyna mieć nadwagę, kiedy zaczyna być otyły i czy ktoś, kto na przykład ma 1,80 m i przykładowo 100 kg wagi jest otyły, czy i dlaczego? Dzisiaj postanowię na to odpowiedzieć. Zacznijmy od tego, że termin otyłości, termin nadwagi pojawił się mniej więcej w XX wieku, a w XXI wieku został uznany za chorobę cywilizacyjną i jest to według mnie taka najbardziej znamienna choroba cywilizacyjna. Najcięższy człowiek świata, jakiego znam, podobno miał 700 kilo, bo już umarł, a do swojego ślubu zrzucił około 300 kilo, więc i tak miał 400 kilo nadwagi. Znaczy miał 400 kilo łącznie. I podobno, żeby go zamontować przed ołtarz, no potrzebowali dźwigu. Nie wiem, jakim trzeba być perwersem, żeby tak otyłą osobę, śmiertelnie otyłą osobę brać za męża, ale być może chciała się ta, no bo to był mężczyzna, troszeczkę pogrzać w cieniu sławy.
No, do najcięższej osoby świata. Zacznijmy od tego, że jeżeli chodzi właśnie o te rozgraniczanie w BMI, to rozgraniczamy niedowagę, wagę prawidłową, nadwagę, otyłość i otyłość tak zwaną nadmierną, zwaną także otyłością śmiertelną. I w zasadzie i tutaj można powiedzieć, że niektórzy nawet rozdzielają jeszcze bardziej, że otyłość jest mała, otyłość średnia i otyłość duża. Być może tak jest, ale z tego co pamiętam, to było to troszeczkę inaczej, ale jeżeli wy znacie tą drugą wersję, no to oczywiście ta druga wersja też jest prawidłowa. Zacznijmy od tego, że według BMI, na przykładowo mnie 1,77 m wzrostu, 75 kg wagi, czasami 77, jest to tak zwana waga idealna. Gdy miałem kiedyś 80 kg, no to miałem tak zwaną nadwagę miałem wtedy. Nigdy w zasadzie nie miałem niedowagi, ponieważ niedowaga jest no niestety problemem nie naszych regionów świata, tylko przykładowo Afryki, gdzie dużo ludzi, szczególnie dzieci, ma niedowagę, a nawet i tak zwaną śmiertelną niedowagę, która prowadzi bardzo często do zgonów z powodu niedożywienia. Zacznijmy od tego, że współczesne czasy są czasami, gdzie zapominamy o tym, że powinniśmy się ruszać. Bardzo przez tą pandemię ludzie przestali się ruszać. Ja przykładowo cały czas utrzymuję wagę między 75 a 77 i póki co na szczęście nie wzrasta powyżej 77 kg. No i jest to w miarę, można powiedzieć, powód do dumy, szczególnie jeżeli widzę takie posty pod tytułem ciesz się swoim ciałem, nie dbaj o to, ile ważysz. Tak, współcześnie pojawiają się takie ruchy społeczne, nie wiem czy oddolne, czy odgórne, które mają na celu wprowadzenie kultu jakiegoś dziwnego w stylu, no przecież nie będziesz się przejmował swoim ciałem. Widziałem tam naprawdę bardzo, bardzo otyłych ludzi, którzy uważali, że z nimi jest wszystko okej, bo oni akceptują siebie, mimo że mają tam 50-60 kilo nadwagi.
Tylko tutaj się pojawia jeden problem. Nadwaga jest bardzo, bardzo śmiertelną pułapką, szczególnie dla ludzi, którzy nie ruszają się, bo jeżeli się ruszasz codziennie mniej więcej tam kilka kilometrów robi, to nawet jeżeli masz te 20, 30, a nawet 60 kilo nadwagi, to mimo że jest ci trudno chodzić, na pewno, na 100%, to i tak jeżeli jesteś cały czas w ruchu, to powinno być ci lepiej niż człowiekowi, który cały czas siedzi. A nie okłamujmy się, pandemia spowodowała, że ludzie w większości siedzą. No i niestety tutaj zaczyna się historia, którą chcę was przestrzec przed tym, żebyście nie zaniedbywali swojego ciała i żebyście nie dali się tym reklamom pod tytułem zaakceptuj siebie taki, jaki jesteś. No okej, no ale według naszej fizjonomii, fizjologii i ogólnie posiadanie nadwagi, nawet takiej powyżej, nie wiem, 5-10 kilo, to już powoduje utrudnienia w naszym organizmie. A gdy ktoś ma nadwagę typu 50, 60, a nawet 100, 200, 300 kilo nadwagi, bo są na przykład w Ameryce tacy ludzie, to już naprawdę zahacza bardzo, bardzo o śmierć, a to nie taką zwykłą śmierć, ale bardzo, bardzo niesamowicie straszną śmierć, ponieważ zatykają się wszystkie naczynia krwionośne i bardzo powoli umieracie w takim, to wręcz można powiedzieć, takiej bardzo długiej agonii. Więc naprawdę nie akceptuję tej akcji pod tytułem bądź otyły, akceptuj siebie, ile tam masz kilo nadwagi, nieważne. Ja myślę, że powinniśmy zacząć robić coś ze sobą, jeżeli mamy 5 kilo nadwagi. Jeżeli mamy 5 kilo nadwagi, w przypadku moim już zaczyna, jak miałem 80 kilo, no to według tego mojego BMI to jest nadwaga, z tego co pamiętam, 2 kilo, 2 albo 3 kilo, więc w zasadzie no, teraz jestem w idealnym tym, w idealnej wadze, dokładnie 77, z tego co pamiętam. No i można powiedzieć, tutaj się powtarzam, ja wiem, ale chcę wam udowodnić, że w zasadzie jeszcze w takim stanie do 3, 4, a nawet 5 kilo, no już powinniśmy się zastanawiać nad tym, czy troszeczkę nie powinniśmy wyjść z domu, odetchnąć świeżym powietrzem, nawet wyjść na balkon, wyjść z psem, pojechać rowerem, cokolwiek. Gdy już zaczyna być nadwaga typu 10-15 kilo, no to tutaj naprawdę dieta sporty. A jak nie chcecie w sporty wchodzić, no to tak zwana dieta najlepsza, czyli MZ, czyli oczywiście wszyscy, którzy są troszeczkę bardziej puszyści, wiedzą, co to oznacza MZ. No i no niestety powinniście to zrobić, bo no niestety wasze życie jest zagrożone. Znaczy dopiero zaczyna być zagrożone, bo dopiero od 20 kg nadwagi, 30 kg nadwagi, a da się mieć 30 kg nadwagi, a nawet 100, 200, 300 w przypadku tych najbardziej śmiertelnie otyłych ludzi, przykładowo w Ameryce. I tutaj nie należy się w ogóle śmiać, ponieważ to nie jest tak, że ja się śmieję w jakimkolwiek sposób z tych ludzi, którzy mają troszeczkę więcej ciała. Nie, w ogóle. Tylko po prostu jestem przerażony, w jaki sposób można dojść do takiego poziomu wręcz można powiedzieć zaniedbania, bo to jest zaniedbanie. Nie tylko wpływasz na swój układ kostny, nie tylko wpływasz na swój układ immunologiczny, a także całe ciało. Wpływasz także na swoją psychikę, na swoje podejście do siebie. Naprawdę nie warto iść w rekordy jakiejś tam ciężkości, bo no niestety w pewnym momencie to życie się skończy w bardzo, bardzo nieprzyjemny sposób i to nie jest straszenie. To nie jest straszenie i takie wręcz tylko po prostu przestroga. Przestroga, nie tędy droga, nie tędy droga. Oczywiście problemy z otyłością prawdopodobnie każdy miał. No, ja miałem bardzo krótkie z otyłością tylko dlatego, że za dużo żarłem po prostu, czyli ZZ, a powinienem MZ, czyli mniej żreć. No i tak się stało, teraz utrzymuję stałą wagę mimo pandemii i mimo tego, że praktycznie nie wychodzę z domu. No bo praktycznie wszystko robię w domu i wszystko się dzieje no, w okolicach mojego zamieszkania, więc zazwyczaj wchodzę do samochodu. To też jest pozycja siedząca bardzo niezdrowa, której trzeba wystrzegać się. No a niestety w dobie pandemii się nie da wystrzec tej pozycji siedzącej. I oczywiście na koniec chciałem taką troszeczkę no, zrobić takie skompensowanie tej całej wiedzy. Po pierwsze, to nie jest tak, że ja kogokolwiek chcę oceniać. Po prostu bycie otyłym nie jest w naszej fizjonomii, w organizmie przyjmowane super dobrze. To nie jest naturalne, to nie jest naturalne. To, że wy się dobrze czujecie ze sobą, okej, ale też zrób coś ze sobą, żeby ktoś na ciebie nie patrzał jak, no nie mówmy, nie wręcz na jakiegoś wielkiego pączka, nie? Nie przesadzajmy, nie przesadzajmy, nie bądźmy tacy do przodu, że trzeba wszystko akceptować, bo nie wszystko trzeba akceptować, nawet w sobie, tak? Nawet w sobie, nawet po prostu musimy wziąć się za siebie i według mnie to jest bardzo dobre, bardzo dobra taka myśl przewodnia, czyli weźcie się za siebie, zróbcie coś dla siebie, bo to jest dla ciebie i dla twojego zdrowia i po to, żebyś ty potem nie siedział w łóżku, nie leżał, a potem umarł w wielkich, długich cierpieniach, bo po prostu nie posiadałeś tak zwanego ogranicznika w postaci MŻ. I życzę Wam, żebyście po prostu jak najdłużej i w jak najdłuższym czasie posiadali prawidłową wagę swojego ciała. A na koniec nie bądź fejka, zostaw lajka, nie bądź chuba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie, czerwony, biały guzik na czerwonym tle na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, ja Wam mówię hej!